Nie, pracuję w Ekstraklasie od dwa tysiące trzeciego roku, od września, z przerwami większymi, mniejszymi. W tym czasie prowadziłem wiele spotkań, grubo ponad sto. Yy, nigdy nie zostałem usunięty z ławki rezerwowych. Mam tu przed sobą protokół wypisany przez sędziego po meczu i może przeczytam dokładnie, co jest napisane, co sędzia napisał w tym protokole. Na podstawie tych dwóch, trzech zdań zostałem usunięty z ławki rezerwowych i otrzymałem karę dwóch meczów, za które zaraz co do kary jeszcze będę chciał kilka zdań powiedzieć. Uwagi, w dziewięćdziesiątej minucie plus jedna minuta upomniany został trener Widzewa Łódź Czesław Michniewicz przez sędziego głównego za wyjście poza strefę techniczną i wejście na płytę boiska. W dziewięćdziesiątej plus pięć usunięty został ze strefy technicznej trener Widzewa Łódź Czesław Michniewicz za ponowne opuszczenie strefy technicznej i ostentacyjne rzucenie butelką o ziemię. To jest wszystko. Na podstawie tego zostałem skazany na niebyt przez dwa najbliższe mecze. Chcę tylko powiedzieć, że ten automat, o którym Pan wspominał, że jest to kara z automatu, raz strzela, raz nie strzela. Strzela do mnie, do innych trenerów nie strzelał. To jest mecz między Arką a Śląskiem Wrocław. W sześćdziesiątej ósmej minucie tego meczu Ryszard Tarasiewicz został wyproszony przez sędziego na trybuny. Decyzja Komisji Ligi z siódmego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Komisja Ligi nałożyła karę dwóch meczów dyskwalifikacji w zawieszeniu na sześć miesięcy oraz karę finansową w wysokości trzech tysięcy złotych dla trenera Śląska Wrocław Ryszarda Tarasiewicza w związku z jego niewłaściwym zachowaniem podczas meczu dwudziestej szóstej kolejki Ekstraklasy. Widzimy dokładnie, że ten automat raz strzela, raz nie strzela.
Pan by wolał trzy tysiące jeszcze zapłacić?
Ja uważam, że zostałem niesłusznie wykluczony przez sędziego. To po pierwsze. Uważam, że w złym kierunku to zmierza, bo dziś najważniejsi są sędziowie techniczni. Każdy trener, który pracuje w Ekstraklasie, ma to samo odczucie co ja, że ci sędziowie techniczni próbują być najważniejsi. Sędziego głównego pokazuje kamera, liniowego również, a technicznego pokazuje tylko wtedy, jak się wygłupia przy linii i próbuje na siłę być najważniejszy, żeby go zobaczyła teściowa, żona czy kochanka, i przez to są problemy dla trenerów. Wielu trenerów z tym ma problem. Ten problem również mnie dotknął. Uważam, że coś trzeba z tym zrobić. Nie może być tak, że sędzia techniczny o wszystkim decyduje. Nie zostałem wyrzucony przez sędziego głównego za to, że przeszkadzam jemu w pracy, tylko sędzia techniczny okazał się nadgorliwy. Jeden przykład, że y, przypadek Ryśka Tarasiewicza nie jest odosobniony. Podobnie było z Maćkiem Skorżą, gdy pracował w Wiśle, prowadził mecz Lech-Wisła, również został wyproszony przez sędziego i również został zawieszenie, karę w zawieszeniu. Dziwię się, dlaczego w stosunku do mnie ta kara jest tak drastyczna. Ja nie znam nikogo z Komisji Ligi, nigdy nie miałem z nimi okazji rozmawiać. Napisałem pismo wyjaśniające, że w czwartek zaplanowaliśmy zajęcia na godzinę siedemnastą, że jeśli będzie potrzeba wysłuchania mojej racji, to ja chętnie pojadę do Warszawy i złożę wyjaśnienia. Nie chciałem zmieniać treningu, chcieliśmy trenować w godzinie meczu. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało i jeszcze uważam, że Może już nic nie powiem. Właśnie jak spowodujesz wypadek, możesz się odwołać od decyzji sądu, a tutaj nie ma odwołania. Decyzja ma natychmiastowe, jak dopiero wykonalności. Nie ma możliwości odwołania się od tego.